Dobry, siemano, witam, witam wszystkich. Akurat idę do roboty, jestem kawałek. Opowiem wam historię, w którą mi się cyliła niedawno temu. Wyłaza do roboty, to jest tak ciemnawo trochę, a koło mnie tam, koło bloku, to jedno światło coś tam rozświeci, roz nie świeci, wiecie. No i wyłaza, drzwi czasły i tak przede mną z pięćdziesiąt metrów idzie jeden hop o ciemnej cerze i stanął na chodniku i się patrzy na mnie, wiecie. Myślał, może baba jako idzie, albo co, bo to ciemno, tam nic nie widać. Zbliżył się do niego, zauważył chyba hop, no i przeszedł tak ze pięć metrów dalej. Przelósł pięć metrów dalej i stoi i patrzy cały czas na mnie, wiecie. Jo, już go domo, kurde, coś to podpadające takie zachowanie, nie? Ale wiecie, Arcio zawsze plecak pod sprzętem jest, kurde, w razie draki. W razie draki Jerzyk narychtowany, nie? <laughs> Wiecie, różnie to było w tych miastach. <laughs> A jeszcze Frankfurt to dopiero. No. Ej, dołaza do niego i ona prawą, po lewej stronie tak stanął ode mnie ze cztery metry. I tak szunko coś tam i cały czas patrzy na mnie, nie? A ja nic, no sprzęt tak se wyciąg, do kieszeni wsadził i se ida dalej, nie? Godom jak coś by da gotowy, nie? W razie czego zawsze coś jest pod ręką. <laughs> No, także godom wam. I powiem wam, miałem jeszcze do auta ze czterysta metrów, tam kaś od chałupy zaparkował, bo nie było parkingu też. Ty, on stał durś na tej drodze i się patrzył na mnie, wiecie? No, ale już go nie spotkał, to było kaś ja z dwa tygodnie temu albo wela. Ale już go więcej nie cyliłem na razie, nie? No. Także uważajcie, jak łazicie w nocy kaj, albo nad ranem, albo co. Zawsze lepiej kaś coś mieć pod ręką, bo różnie to było, w tych czasach to dopiero. Słyszycie o tym wszystkim, co się kaj dzieje. No, także uważajcie tam. Ja was pozdrowiam, życzę miłego dzionka i cześć wam.